Cześć wszystkim i witajcie w nowym filmie, w którym dziś pokażę, jak zablokować galerię w waszym telefonie z Androidem, używając jedynie kodu PIN lub hasła. W tym celu pobieramy aplikację o nazwie AppLock Pro. Ja mam ją już zainstalowaną, żeby przyspieszyć proces. Po prostu ją otwieramy. Tutaj naciskamy Get Started, rozpocznij. Teraz wybieramy to, co chcemy ustawić, może to być sześciocyfrowy PIN. A także mamy inne opcje, jak czterocyfrowy PIN, wzór odblokowania itd. W moim przypadku użyję czterocyfrowego PIN-u. Ustawiam prosty, 1 lutego 3 kwietnia. Tworzymy go i ponownie potwierdzamy, 1 lutego 3 kwietnia, po czym zapisujemy. Teraz aplikacja pyta, czy chcemy dodać odblokowanie twarzą. W moim przypadku nie, więc wybieram nie. Następnie akceptujemy wszystkie wymagane uprawnienia. Gdy już zaakceptujecie wszystkie uprawnienia, pojawi się taki ekran. W tej sekcji możecie zobaczyć wszystkie aplikacje, które nie są zablokowane. Jeśli przesuniemy w prawo, zobaczymy aplikacje, które są zablokowane. Aby sprawdzić, czy galeria jest zablokowana, wystarczy wpisać w wyszukiwarkę galeria. Jak widać, jest zablokowana. Teraz, gdy wejdziemy do galerii, powinna poprosić o hasło. I faktycznie przy próbie wejścia do galerii aplikacja prosi o PIN. Wpisujemy 1 lutego 3 kwietnia i galeria się otwiera. Mam nadzieję, że tym filmem Wam pomogłem i do zobaczenia w następnym.